Moment, jeden, jedna będzie. Musi się przecież zaprezentować bardzo godnie. Znaczy ja wam to muszę zaprezentować. Tak? Może tak? Dobra, niech zostanie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słyszycie ten dźwięk. Czarną Francą poranną. Dzisiaj wcześniejsze nagranie w związku z pewnymi wydarzeniami, które w dzisiejszym dniu u mnie nastąpią. I to nagranie musi być wcześniej, dlatego że oczekuję gościa dzisiaj. Oczekuję gościa dzisiaj specjalnego i mam nadzieję, że coś wam więcej po tej mojej wizycie, po wizycie w Krakowie, coś wam więcej potem powiem. Dziś no, dzień zapowiada się rewelacyjnie. Słuchajcie, objawienie, objawienie. Może tak nazwę ten ty- tytuł tego filmu, objawienie dzisiaj. Odezwał się Wiesiu Matuch. Wiesiu, kochany, ty żyjesz, no cudownie, wspaniale. Wiesiu napisał, że tutaj miałem, jak to przeczytałem siedem godzin temu, czyli była godzina siódma, za parę minut siódma, siedem godzin do tyłu, to sobie przeliczcie. Wiesiu, o tej porze się śpi. Sen ma decydujące, decydujący wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie. O tej porze się śpi, a nie pisze się, ale dobrze, że w ogóle Wiesiu napisał. Słuchajcie, Wiesiu nie odzywał się od dłuższego czasu. Niektórzy dzwonili i pytali, co się z Wiesiem dzieje. Ja mówię, nie wiem, bo Wiesiu po prostu zniknął, wsiąkł. Po prostu nie wiadomo, co się z Wiesiem stało. Ale Wiesiu jest, żyje, ma się dobrze. Dostałem tutaj wpis, ja go wam nawet przeczytam, bo po prostu cudowna sprawa. Wiesiu mi napisał tak. Ja go tutaj nawet pod wczorajszym tym filmem podkleiłem, żebyście mogli przeczytać, że Wiesiu jest, żyje, funkcjonuje. Szkoda, że Sławek wypiera się ojca Pio. Hmm, no to troszeczkę mnie to zasmuciło. Ale to Wiesiu jest przekorny, to wiedzcie o tym jeszcze bardziej czasem niż ja, także tutaj Wiesiu wie, co pisze. Filozofuje i kłamie w wielu aspektach. No oczywiście, że kłamie w wielu aspektach. Jak można mówić wszystko na poważnie? Naciąganie prawdy to takie małe kłamstewko, to takie małe troszkę tam, troszkę tam. Nic złego przecież z tego nie wynika. Kłamie w wielu aspektach, a szczególnie jeśli chodzi o Kwaśniewskiego. No, no oczywiście, że kłamę o, o, odnośnie Kwaśniewskiego. Bo ja wam tutaj mówię, że, że, że tak nie jadam, że, że odchodzę tutaj od żywienia optymalnego. No prawda jest taka, że tak jak ja się pilnuję, a szczególnie ostatnimi czasy, to mało kiedy ja tak pilnowałem żywienia optymalnego, bo wziąłem sobie to bardzo do serca i no, no nie mogę was tutaj już więcej oszukiwać. No ja po prostu tego pilnuję i widzę, jakie są tego efekty. A są bardzo pozytywne tego efekty. W moim przypadku, nie wiem jak tam będzie u was.
Czytam wam dalej, jeśli chodzi o Kwaśniewskiego. Mnie ojciec Pio mówił całkiem co innego. O Nazarecie ojciec Pio mówił wielu osobom i znam ich, ale co innego odczuli. No tak, bo każdy ma odczucia inne. I Wiesiu ma tutaj całkowitą rację. Każdy z nas, którzy chodziliśmy na rozmowy, miał różne odczucia. Ale ja też Wiesiowi tutaj odpisałem. Wiesiu, ja kłamię i łżę jak pies bury w sposób bezczelny. Jako artysta moja fantazja jest niczym nieskrępowana. No oczywiście, że tak. A co wam tam ojciec Pio mówił, to przecież jest to wasza sprawa. Ja miałem zawsze indywidualne przekazy dotyczące tylko mnie. Wiem, że ojciec Pio nie każdego kierował na żywienie optymalne, bo nie każdy na to zasługuje. No to dałem uśmieszek, to tak wiecie, z przekąsem. Ja się tak wadzę z nim tutaj troszkę. Przecież nie mogę mu tutaj głaskać go, nie? I dalej. Pytałem ojca Pio, dlatego nie każdego, pytałem ojca Pio, dlaczego nie każdego kieruje na dietę. Ojciec odpowiedział mi, że nie każdy się nadaje do tego. No bo nie każdy umie to policzyć. Nie każdy radzi sobie, no widzicie sami, jak ja sobie nie mogłem poradzić z, ze zwykłym liczeniem. Ile lat trzeba było męczyć się, żeby dojść do wniosku, że jak nie umiem przeliczyć, to wystarczy otworzyć <clears throat> wystarczy otworzyć na samym końcu książki, tam gdzie są, yy, gdzie są przepisy, bez liczenia zastosować jeden, drugi, trzeci przepis. U mnie to trwało latami. Doprowadziłem swoje ciało do ruiny, bo było tłusto i słodko. I bez liczenia. Miało być dużo tłuszczu. I zalewałem, jak to mówi jeden z moich przyjaciół z internetu, wszystko obficie masłem i tłuszczem zalane. No tak to było. I co dalej tu piszę? Ja, co, co dalej? Ja Wiesiowi tutaj odpisałem. Wiesiu, sam jajca jesz, a innym chcesz zabraniać. No, no przecież Wiesiu jadał jajka. Znaczy je, na pewno je jajka. No przecież Wiesiu wie, że jajko jest po prostu cud natury. Cud miód. I no i tutaj oczywiście pożegnałem się tutaj, że z uśmiechniętym, z uśmiechniętym błogosławieństwem ojca Pio. Bardzo cię pozdrawiam, życzę wszelkiej pomyślności, mój przyjaciel. No, cieszę się raz jeszcze, że Wiesiu się po prostu odezwał i cieszę się też, że Wiesiu te moje nagrania ogląda. Po prostu cudo. Dlatego dziś chcę wspomnieć o Wiesiu. No, to jest po prostu cudo. Pamiętam, jak trafiłem kiedyś na stronę Wiesia, jeszcze nie znaliśmy się przecież, bo my się, wiecie, z Wiesiem my się jeszcze nie poznaliśmy, ale przyjdzie taki czas, że się poznamy na tej czarnej Francji, na tej czarnej kawie, bo Wiesiu chyba też pije kawę.
Także sobie porozmawiamy wtedy w cztery oczy, a może i nie w cztery, może więcej nas tam będzie. W każdym razie, gdy trafiłem na Wiesia w internecie, po jego tekstach, po jego tekstach, bo Wiesiu, Wiesiu nic nie mówił, wiecie, nie występował na YouTubie ani w żadnej innej. I w tych tekstach były zwroty takie, jakie ja słyszałem od ojca. Te same, te same zwroty, ta sama budowa, składnia. I napisałem tam do Wiesia wtedy, to lata temu już nawet, nie wiem, ho, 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 może Wiesiu pamiętasz, ile to było lat temu, trzeba by w mailach było zobaczyć. Czy rozmawiałeś z ojcem Pio w Nowej Hucie? A on mi napisał, tak, a skąd to wiesz? Ja mówię, no bo tak wywnioskowałem z treści twoich wpisów na internecie. Tak za, zaczęła się nasza znajomość z Wiesiem. Ale to był czas, gdy rozmowy jeszcze trwały. Gdy poszedłem na rozmowy do ojca, do Nowej Huty, Wiesiu, tutaj akurat przesadziłeś, wiesz, to po tym, że ja tutaj, że wypieram się ojca Pio. Nie, Wiesiu, ja zmieniłem tylko taką... Yy, zmieniłem formę i wy, no, no dobrze, wyparłem się ojca Pio. Zresztą ojciec Pio sam napisał, sam mi powiedział, że niczym nie jestem w stanie go obrazić. No to ojciec wie, że ta moja, że to moje odstępstwo od jego jedynego słusznego nauczania jest w moim przypadku uzasadnione, dlatego że ja mam indywidualny tok nauczania, który u niego miałem, więc mogę sobie na to dzisiaj pozwolić. Jeszcze parę lat temu by mi to do głowy nie przyszło, żeby można było zrobić jakiekolwiek odstępstwo od tego, co ojciec nauczał, od tego, co ojciec wkładał w głowę, co mówił, od tych jego wszystkich świętych sformułowań. Wtedy mi się to nie mieściło w głowie. No bo wiecie, to jest tak, jak człowiek jest zaczadzony tym kadzidłem, tą, tą wiarą jedynie słuszną, tą jedyną niesłuszną prawdą, której tak naprawdę, mm, którą, którą ludzie wymyślili, którą ludzie sobie to po prostu wykombinowali. Wykombinowali i podali dalej, podali dalej do wierzenia i sami powiedzieli, że to jest podane nam do wiary, do, do wierzenia. Czyli jakaż to jest prawda? No to jest prawda tego osobnika jednego, drugiego, trzeciego, który to wykombinował, wykoncypował i pchnął dalej. W te tory macie wejść, w tą kolejnę macie wskoczyć od małego, od dzieciństwa. Potem my was będziemy w tym ugruntowywać, utwierdzać. Gdy będziecie chcieli się z tej kolejny tak wyskoczyć w inną, to my wam wytłumaczymy, że to jest prawdziwe i zawsze możecie do tej kolejny z powrotem wrócić. My was tam przyjmiemy na to łono z powrotem i będziecie trwać do, do skończenia świata. No, takie miałem, po, takie miałem pojęcie kiedyś. Potem się to oczywiście zmieniło, ewoluowało. I przypominam sobie, jak na rozmowie w Nowej Hucie, <clears throat> przepraszam, no muszę przepić.
Hmm. Po to właśnie ona tutaj jest, żebym mógł, jak się, jak się zapowietrzę, to żebym mógł się przetkać. Na rozmowie w Nowej Hucie, jak nie chodziłem, było to ponad rok, chyba coś koło dwóch lat. Miałem taką przerwę w rozmowach u pani Krystyny. I mm, przychodzę, przywlekłem się mm, na rozmowę. I wszyscy, no tak, tyle lat cię nie było, tutaj ten, jak to? Sobie myślę, no przecież ojciec nic mi nie zrobi, przecież on jest wyrozumiały, nigdy mnie nie ochrzanił. To znaczy nieraz zdarzyło się tam, ale, ale to było tak po ojcowsku, tak, tak, tak subtelnie, ale zdecydowanie. <clears throat> I zachodzę na rozmowę i pani Krystyna mówi tak. No cieszę się, że jesteś, w końcu przyszedłeś, czemu cię tyle czasu nie było? Ja mówię, pani Krysiu, no bo ja przestałem chodzić do kościoła, mnie już to po prostu w ogóle nie... nie to, to, to jest nie tak, tam jest po prostu lipa, ściemena, on po prostu walą. I pani Krystyna zareagowała w ten sposób. Sławek, bój się Boga. Przecież masz dzieci, masz trójkę dzieci. Co powiedzą ludzie? Bój się Boga, jak ty tak możesz? Wiecie, z perspektywy teraz tego minionego czasu, to jak na to patrzę, to pani Krysia nie przejęła się tym, że ja tam nie chodzę, tylko co ludzie powiedzą. Powiedziała, że ona jest w tym, w tym gardle ściśniętym przez tych wszystkich. Z jednej strony panie w czarnych sukienkach i panowie w czarnych sukienkach i równocześnie inni wyświęceni, którzy mają w głowie narąbane religijnie. Zaczadzenie sięgało tam u niektórych do zenitu dochodziło, do maksa, pod kurek wręcz się wylewało. I nagle takie środowisko, nagle by się okazało, że co, jest tam taki, który jest niewierzący, który mówi, że zaraz, no przecież to jest ściema, przecież to jest walą nas tutaj na cacy. Wyobrażacie sobie taką sytuację? Wszyscy święci wokoło, uświęceni, prześwięceni i na czarno niektórzy. Ten czarny dym tam nad tym, ta czapa się tam unosiła i nagle, i nagle ja taki tam orzeszek tam wchodzi. No to pani Krystyna była w szoku, no bo wiadome. Mówi Sławek, bój się Boga, mówi, przecież nie możesz tak. Jak ty wychowasz te swoje dzieci? No już się wiedziała, że te dzieci muszą być wychowane, bo będzie, że ja je źle wychowałem. I chcąc mi dać też takie pocieszenie, bo pani Krystyna mnie bardzo lubiła. Ja wiem, że mnie lubiła. I, i kiedyś mi nawet mówi tak, mówi, ja nie wiem, czemu ja cię tak lubię? No bo taki łobuz byłem, nie? Taki tutaj skubaniec przychodził, nie pierniczył się, tylko mówił, co jest, co myśli, nie? Co niekoniecznie musiało być zgodne z prawdziwą rzeczywistością, prawdziwą, najprawdziwszą, ale taki byłem, było przynajmniej to szczere. I pani Krystyna wtedy, podczas tej rozmowy, gdy ja byłem, wróciłem na łono z powrotem, na łono ojca, po tylu, po takim długim periodzie czasu, gdzie nie było mnie tam, Opowiedziała mi wtedy tą historię, którą zrobiłem z tej, z tej historyjki nagranie, talerzyk jednego brata tam, jezuity, zakonnika, nie? Którego przez, no oczywiście to są same przypadki, nie? Też miałem okazję poznać. To jest kolega Wiesia był, ten, z którym byli w jednej celi, nie? Brat Ludwiczek. Potem poznałem jeszcze niektóre osoby z rodziny, z rodziny tego, tego zakonnika. I ja, jak pani Krystyna opowiadała mi o Ludwiczku, o tej scenie z tym talerzykiem rozbitym, jak jego brać jezuicka, bo on pracował na kuchni, tak wam skrótowo tylko przypomnę, bo wielu z was jesteście nowi, którzy nie słyszeliście tej historii. Poza tym w tych meandrach moich tych wielu nagrań ciężko to może odnaleźć. Tam było chyba coś o talerzyku było w tytule, jakbyście chcieli sobie posłuchać. Więc teraz moje, moje te zeznania, jak dzisiaj wam będę opowiadał, będą na pewno inne, będą przekręcone, jak zwykle. No przecież zdolność do konfabulacji, zdolność no, do naginania rzeczywistości jest u mnie nagminna. Jak te obrazy, które za mną widzicie, no jest to po prostu wręcz chorobliwe. Brat Ludwiczek pracował, znaczy był bratem zakonnym u jezuitów w Krakowie. I pracował na kuchni. Akurat był wtedy oddelegowany na kuchnię i braci, bracia zakonni, czyli ci, którzy już byli księżmi, siadali do stołu, a on był bratem posługiwaczem tamtej kuchni. No i przynosił im to pożywienie, kładł im do stołu pańskiego, żeby oni tam łaskawie to mogli zjeść. I przygotowywał na kuchni, mył gary, mył podłogę i tak dalej. Wszystkie te, te trudne roboty, które ktoś musi w końcu wykonać. Przecież nie będzie świątobliwy zakonnik prawdziwy, który jest stworzony do tego, żeby czytać Pismo Święte, żeby czytać brewiarz, żeby przygotowywać kazania dla was tam, tutaj, co oglądacie, żeby on schodził do czegoś takiego jak czyszczenie kibla jakiegoś. No przecież ktoś musi ten kibel wyczyścić, prawda? Co pewien czas przynajmniej. Ktoś musi odkazić garnki, ktoś musi umyć szyby, prawda? Wiesiu zresztą wiesz, jak wyglądało mycie szyb, bo Wiesiu opowiadał, jak myto szyby. Brat Ludwik, staruszek ledwie stojący, mył szyby w pokojach tych, tych bardziej świętych, tych lepszych, tych lepciejszych, jak mówił mój przyjaciel. No i, i temu bratu zakonnemu, bratu Ludwiczkowi zdarzyło się taka, taka katastrofa się zdarzyła. Mianowicie no miał talerzyk i ten talerzyk mu się podczas mycia, czy przy, podczas jak szedł z nim, wypadł mu z rąk i się rozbił. Na dwie części, pękł na dwie skorupki. No i oni to usłyszeli. No i w nagrodę, w nagrodę bracia, że brat Ludwik w tej posłudze rozbił talerzyk na dwie części, jakiś talerzyk, no przecież to zwykły talerzyk.
Postanowili nauczyć go na przykładzie tego talerzyka pokory, bo pokora jest cnotą, w której oni się szkolą. Wszyscy powinni być szkoleni. I oczywiście w tej pokorze nas tutaj tak samo, tych tutaj te szare owieczki też muszą śmigać w tej pokorze. No mnie tak wyśmigali w tej pokorze, że teraz wam jeszcze raz opowiadam o tym talerzyku. W nagrodę, żeby nauczyć go pokory za rozbity talerzyk, kazano mu klęczeć przy ścianie, trzymając w prawej i w lewej dłoni po połóweczce tego rozbitego talerzyka, podczas gdy brać wyższa wpierniczała przy, przy pięknym stole pańskim posiłek, przygotowany przez brata Ludwiczka i innych braci tam na zapleczu. A on klęczał pokornie, trzymając te talerzyki. Nie unosił się, nie pyskował. Ja wiem, jak ja bym się zachował. Jakby im to powiedzieli, podszedłbym, szczeliłbym w ryj jednego drugiego i skończyłoby się na tym, nie? Ale to ja. Dlatego ja nie jestem zakonnikiem, nie jestem jezuitą. I moja pokora jest na tyle wysublimowana, że tak bym się zachował. Więc oni teraz wiedzą, że mnie tutaj nie mogą za bardzo piknąć, bo wiedzą, jaka będzie u mnie reakcja, nie? A że już ta moja pokora się, mówię, tak jak wam mówię, wysublimowała w sposób specyficzny, no to macie przykład tego na, na co dzień, nie? Tutaj to, co wam opowiem. I ten brat biedny z tym talerzykiem przeczekał, aż oni już zżarli wszystko, co im tam podał na stole, co im tam przyniósł, ze spuszczoną głową i tym wyżalił się tylko pani Krysi w rękaw. To była osoba, której mógł to powiedzieć. Ta pokora tak go bolała. Miał dość tych skurczybyków, z którymi musiał przebywać. Miał tego dość potąd, ale wiedział, że to będzie krystalizować jego strukturę duchową, jego duszę, że to go, to spowoduje, że będzie przez ten czyściec, który idzie, mu łatwiej przejść. On to wiedział. Podejrzewam, że z ojcem rozmawiał na ten temat, że ojciec go tutaj odpowiednio na ten temat ustawił, ale do Krysi ta informacja przyszła. I Krystyna, jak opowiadała mi podczas tego mojego, tego pobytu wtedy na rozmowie, jak mi to zaczęło opowiadać i mówi mi tak, zatkała usta i mówi, ale ty nie mów tego nikomu. No bo bała się o samą siebie, o to, co by się stało, że wyciekły te informacje na zewnątrz. Być może oglądacie mnie, braciszkowie zacni, którzy byliście przy tym stole brata Ludwiczka. Być może gdzieś tam dokonfabulowałem, gdzieś coś dołożyłem, upiększyłem, a może nie. Może będziecie mieć kiedyś odwagę, że to napiszecie, spiszecie to i po waszej śmierci, bo nie będziecie się mogli przecież wychylić wcześniej, ktoś przeczyta, sprawdzi, czy Piwowarczyk przesadził, gdzie przesadził, ile przesadził. Może ktoś się odważy. Brat Ludwik nagrywał. Wiesiu jeździli do brata Ludwik, z bratem Ludwikiem jeździli do Fulli Horak, jeździli z magnetofonem i były nagrania. Były nagrania, <clears throat> Z Fulą Horak. Ale te nagrania zniknęły. Zniknęły z domu Fuli. Było włamanie do Fuli i tam stały się dziwne rzeczy się stały. Komuś przeszkadzały te nagrania, bo Fula, bo Fula była również uczona w sposób indywidualny, indywidualnym tokiem nauczania i Fula wiedziała, że to wszystko, cała ta religia to jest po prostu lipa, to jest szopka. Ale napisała tak książkę, tą Niewidzialni, że, że nawet jej, nawet jej rodzina, jej z rodziny, ksiądz z rodziny, ksiądz Horak nie zauważył co, albo może zauważył i wiedział, że to trzeba po prostu wydać. I wydał, i wydał. Macie tą książkę Niewidzialni, jej tutaj przed sobą nie mam, stoi gdzieś na półce, pokazywałem wam. Od dołu była robiona rewolucja w Kościele. Ja też nie wyskoczyłem jak Filip z Konopi, bo ja bardzo się bałem cokolwiek mówić na temat ojca Pio i rozmów. Wiesiu też, jak, jak Wiesie, z Wiesiem rozmawiam, mówię: Wiesiu, zacznij mówić coś, powiedz ludziom coś o tych rozmowach. To było po tym moim wystąpieniu, gdy Mariusz z Tagenem, z Tagen T V przyjechał tutaj do mnie i nagraliśmy te, ten, ten cykl nagrań. Wiesiu mówi: nie, nic nie powiem, nie ma mowy, prędzej mnie końmi będą, choćby mnie końmi szarpali, nic nie powiem. Niewiele trzeba było czasu i nie trzeba było Wiesia szarpać końmi. I Wiesiu wyszczelił jak torpeda i zrobił cudowne nagrania w Tagenie. I chwała mu za to, powiem wam, że mnie to bardzo pomogło. Jestem Wiesiowi dozgonnie wdzięczny za to, że powiedział wtedy ojcu Pio. Bo nie czułem się sam. Nie czułem się sam jak ten debil, który wyskoczył z rozmowami i, i bredzi wam tutaj o nie wiadomo o czym. Więc jest już nas dwóch. Oczywiście tysiące innych na razie milczy. Ale być może nie jeden tam po drugiej stronie spisuje. Tego już nie zahamują. Po mojej śmierci, po śmierci Wiesia, te dokumenty przetrwają, bo to tak zawsze jest, że pewne fakty historyczne przetrwają. Mimo iż każdy z tych, którzy dzierżą władzę, z dzierżowładców, akurat czarnych w tym przypadku, w ich interesie jest, żeby to nie wypłynęło teraz, żeby to nie wypłynęło w takiej formie gorącej. To musi być ostygnięte, to musi być przerobione po czterdziestu latach. Nie? Tak to wygląda. Także cieszę się, że Wiesiu, że Wiesiu się odezwał, że Wiesiu istnieje, że Wiesiu nagrywa. Mam nadzieję, że nagrywa, bo muszę tam zerknąć, czy Wiesiu jest, bo nie bardzo miałem na to czas. I tak, to, tak sobie pomyślałem, że, że dzisiaj takie nagranie będzie. Że troszkę wam tutaj jeszcze przybliżę sprawę z bratem Ludwiczkiem. A jeszcze powiem wam na zakończenie, że część z tych taśm przetrwała. Część z taśm z nagraniami Fuli Horak przetrwała. I przyjdzie taki czas, że, że je usłyszycie. Usłyszycie je w internecie. Nie na moim kanale, chociaż kto wie, chociaż kto wie. Może się tak zdarzyć, że... Ale raczej mnie raczej nie zaufają, że, żebym wam tutaj mm, Pewne rzeczy puścił. Natomiast chcę, żebyście wiedzieli, że są nagrania. Może się okaże też, że, że, że będą jeszcze inne nagrania, które wypłyną. Świat jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawy. I jeszcze zacząłem wam taki wątek, którego teraz nie dokończyłem, mianowicie, gdy zanim wyszczeliłem ja z tym moim nagraniem, bo to, to, to ciśnienie ten, to w środku tak u mnie tak cisnęło, to wiedziałem, bo ojciec mówił taką rzecz. Nic przed papieża albo nie wychodź przed papieżem, nie wolno wychodzić przed papieżem. No, każdy z nas z rozmów rozumie to po swojemu, na miarę swoich możliwości danego czasu, danej chwili. Ja to rozumiałem, że nie wolno wyjść z tą wiedzą o, o rozmowach, zanim przełożeni, hierarchia Kościoła katolickiego, tej, tego mojego kościoła, w którym, w którym tkwiłem bez reszty, oddany całkowicie, aż oni nie wyrażą aprobaty i pozwolenia na mówienie na ten temat. No i takiej, taką aprobatę dostałem, takie pozwolenie dostałem, gdy zadzwoniłem do kardynała Dziwisza, do Krakowa, do kurii metropolitalnej, gdzie jego człowiek, który obsługuje jego biurko, obsługuje jego telefon, obsługuje jego kartki do pisania. To jest taka funkcja, jak to się nazywa? Nie notariusz, tylko... A widzicie, zapomniałem. W każdym razie ten człowiek, który jest ksiądz w pierwszej linii do kontaktu ze światem, księdza kardynała, on odebrał telefon, mówię, że ja w sprawie takiej, takie podałem moje nazwisko, podałem nazwisko pani Krystyny, że dzwonię w sprawie ojca Pio i rozmów z Nowej Huty. Takie zawieszenie było w słuchawce, ale słyszę, bo ten człowiek siedział przy jednym biurku, chyba albo obok był kardynał Dziwisz i pyta się księdza kardynała, księże kardynała, tu dzwoni taki a taka osoba w takiej a takiej sprawie, co dalej, nie? Co mam powiedzieć? I słyszę głos księdza kardynała, proszę powiedzieć temu panu, aby robił to, co uzna za słuszne. To, co zechce. Coś takiego to było. No, musiałbym zobaczyć moje wcześniejsze nagranie, bo kiedyś o tym mówiłem dokładnie. No widzicie, moja pamięć szwankuje. Nie mam doskonałej pamięci co do słówka, żeby przytoczyć. W każdym razie sens był taki, że dostałem pozwolenie, że mogę robić to, co chcę. Nie, że mam mówić. Kardynał nie powiedział, mów człowieku o, o ojcu Pio. Wchodź na dachy i mów wszystkim i wszędzie. Nie. Proszę robić to, co, to, co pan, to, co pan chce, nie? Nie zostałem zablokowany. Gdyby wtedy ksiądz kardynał powiedział mi, proszę milczeć, albo proszę się przyjechać tutaj do mnie, porozmawiamy, sprawa jest delikatna, nie wypadałoby, albo o pewnych rzeczach mówić, a o pewnych lepiej nie mówić, to ja bym to tak zrobił. Dokładnie tak bym wykonał. Ja byłem wtedy tak czołobitny, byłem tak pokorny, tak wyszkolony w tej pokorze, że to, co ksiądz kardynał by powiedział, byłoby dla mnie święte, bo to był namiestnik samego papieża i namiestnik samego Chrystusa, sam namiestnik Trójcy Przenajświętszej i sam namiestnik, wiecie, świętego świętych, wszystkiego Przenajświętszego.
Wtedy tak by to było. Ale tak się nie stało. Tak się nie stało. I poszło jak poszło. Poszło jak poszło, że miałem ręce rozwiązane i mogłem robić, mogłem wykonać ten pierwszy krok. Nie? A teraz no, tak się przyglądam na to, jak ja byłem splątany, jak ja byłem spięty, jak ja byłem w tym wszystkim otumaniony. Bo z jednej strony to jest ta otoczka tego wychowania, tej religijności, tego, no i tego środowiska, w którym, w którym żyłem, tego środowiska z rozmów, tych ludzi, których znałem. Potem przyszła mm, śmierć pani Krystyny, pogrzeb. Potem cenzura filmu z pogrzebu. Oczywiście, że cenzura z filmu, potem się wszystko wyjaśniło, bo mm, okazało się, że to z rodziny pani Krystyny, siostra pani Krystyny zablokowała ten, ten film przez YouTube'a. To było także... No wszystko jest mi doniesione. Od tylnych drzwi przynoszą mi pewne informacje, które się po prostu dzieją, nie? No wiem o tych rzeczach, ale to nie jest moja sprawa. I to nie jest sprawa, żebym ja ją tutaj wywlekał na forum, bo wiem, że jesteście bardzo ciekawi, bardzo byście chcieli wiedzieć o pewnych rzeczach. Ja o pewnych rzeczach nawet chciałbym wam powiedzieć, ale byłoby to nietaktem przed innymi ludźmi, którzy mogą sobie nie życzyć, abym opowiadał o pewnych, nawet ciekawych zjawiskach, których oni sami nie są w stanie wytłumaczyć. Bo jak wy, ale mogę wam spróbować, może w którymś odcinku wam tak opowiem bez imion, a samą sytuację spróbuję nakreślić, bo to się da zrobić, jak te dziwne sprawy się od tyłu zaplatają, jak ten ojciec Pio, to widziadło, widziadełko, cokolwiek by, kimkolwiek by go nie nazwać, jak on to te węzełki łączy pod spodem tego uplecionego kilimu. To spróbuję. Może, może mi się uda taką bajkę, taką fantasmagorię gdzieś tutaj wpleść. To co? Trzymajcie kciuki za moje dzisiejsze spotkanie i jak tylko dobiegnie końca, to ja wam o wszystkim powiem. A chyba że prawie o wszystkim. Miłego dnia dla was. Cześć.